Od dziecka e, bardzo lubiłem e, filmy, e, gdzie pojawiały się elementy sztuk walki. Akurat w moim mieście e, powstał taki klub i rodzice mnie zapisali już w wieku sześciu lat. Łączenie studiowania ze sportem nie jest proste. E, Obecnie moje wyjazdy i akcje szkoleniowe przewidują ponad dwieście dni w roku. Często mam bardzo mało czasu na ogarnięcie dużej ilości materiału, ale przy odpowiedniej samodyscyplinie jest to możliwe. E, Narodowa Reprezentacja Akademicka, program, w którym biorę udział, również bardzo mi w tym pomaga. Między innymi pozwala na tak zwane dogadywanie się z, z profesorami, wykładowcami i ustalanie indywidualnych terminów. Wykładowcy A W F-u w Krakowie są bardzo przychylni do tego, doceniają to, że mam wyniki i pomagają mi w tym, abym mógł to pogodzić. Tutorem jest pan profesor Tomasz Pałka. Jest bardzo pomocny. Nasza współpraca, myślę, jest bardzo, bardzo owocna. Mój cel to kwalifikacje na Igrzyska w Paryżu i równo z rokiem, kiedy są igrzyska, kończę również licencjat i wtedy będę myślał, co dalej. Największe marzenie? Medal Igrzysk Olimpijskich i medal Mistrzostw Świata.